Tu Radio Impuls TWR Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Zbliżamy się do końca naszej wspólnej lektury listu apostoła Pawła do Filipian. Rozważamy treść ostatniego rozdziału tego listu. Znajdujemy tu słowa należące do najbardziej znanych wypowiedzi apostoła Pawła. Radujcie się w Panu zawsze, powtarzam, radujcie się.
List do Filipian to list radosny. Mimo że apostoł Paweł przebywa w więzieniu, pisze o przeżywanej przez siebie radości i zachęca swoich serdecznych przyjaciół Filipi, żeby niezależnie od okoliczności radowali się. Radowali zawsze. Z jakiego powodu? Z faktu poznania Jezusa Chrystusa. Mówiliśmy o tym apelu apostoła już poprzednim razem. A dzisiaj ponownie z trochę innej perspektywy przyjrzyjmy się jeszcze raz tym ważnym, radosnym słowom apostoła. Czytam 4 i 5 wiersz ostatniego rozdziału listu. Radujcie się nieustannie, bo należycie do Pana. Jeszcze raz mówię, radujcie się. Niech wszyscy poznają waszą skromność. Pan jest blisko. Słowa apostoła to apel o dwie cechy, które powinny być widoczne w życiu każdego chrześcijanina. Pierwszą z nich jest radość. Radujcie się, apeluje Paweł. Powtarzam, radujcie się. Prawdopodobnie nagle przychodzi apostołowi na myśl obraz tego, co ma nadejść. Znajduje się w więzieniu, oczekuje na śmierć. Jego przyjaciele, ludzie wierzący z Filipi, wkroczyli na pełną niebezpieczeństw drogę wiary. Paweł oświadcza więc: zdaję sobie sprawę z tego, co mówię. Myślałem o wszystkim, co może się wydarzyć. A jednak, powtarzam, radujcie się. Chrześcijańska radość nie zależy od spraw ziemskich. Jej źródło tkwi w obecności Chrystusa. Zakochani ludzie są szczęśliwi, kiedy przebywają ze sobą, bez względu na to, gdzie się znajdują. Podobnie chrześcijanin nie powinien gasić swej radości, ponieważ nigdy nie może utracić Jezusa Chrystusa. Dalej apostoł stwierdza: niech wasza skromność będzie znana wszystkim ludziom. Użyty tutaj rzeczownik grecki to epieikeia. O trudności przekładu tego słowa świadczy wiele przypisywanych mu znaczeń. Na przykład w Biblii Gdańskiej czytamy o cierpliwym umyśle.
Jeden ze współczesnych tłumaczy Nowego Testamentu przekłada to greckie słowo jako wyrozumiałość. W naszej wersji czytaliśmy o skromności. Zobaczmy więc, jak sami Grecy wyjaśniali sens tego słowa. Mówili, że epieikeia wyraża sprawiedliwość i coś więcej niż sprawiedliwość. Uważali, że powinna być używana na określenie sytuacji, kiedy ścisłe przestrzeganie sprawiedliwości staje się niesprawiedliwe z powodu zbytniej ogólności. Prawo i jego przepisy mogą być doskonale sprawiedliwe, ale w indywidualnych, poszczególnych przypadkach zdarza się, że sprawiedliwość oparta na takim prawie staje się niesprawiedliwa. Człowiek wtedy posiada właściwość określaną słowem epieikeia, kiedy wie, w jakich sytuacjach nie należy ściśle przestrzegać litery prawa. Wie, kiedy trzeba złagodzić środki prawne, a kiedy zastosować prawo łaski. Weźmy taki przypadek, z którym spotyka się prawie każdy nauczyciel. Są dwaj uczniowie. Sprawdzamy ich pracę egzaminacyjną. Stwierdzamy, że pierwszy wykonał tę pracę dobrze w 80%, a drugi tylko w 70%. Z punktu widzenia sprawiedliwości oceny są oczywiste. Ale wiemy, że pierwszy uczeń ma dobre warunki pracy, posiada dużo wolnego czasu, ma wszystkie podręczniki, własny pokój i nie zajmują go żadne inne sprawy, także wszystko działa na jego korzyść. Wiemy też, że drugi uczeń, ten z gorszymi wynikami, pochodzi z biednej rodziny. Jego możliwości do nauki są dużo mniejsze. Przeżywa wiele trudności, stresów, ma więcej obowiązków domowych. Według praw sprawiedliwości powinien otrzymać niższą ocenę z egzaminu. Ale cecha nazwana właśnie jako epieikeia pozwala ocenić jego pracę wyżej niż to wynika z jej jakości. Gdy odejdziemy od suchej sprawiedliwości, uczeń zasługiwać może na wyższą ocenę. Epieikeia to określenie człowieka, który wie, że prawa i przepisy nie stanowią ostatniego słowa przy wydawaniu ocen i wyroków. Określa człowieka rozumiejącego, w którym momencie nie należy stosować litery prawa. Rada Kościelna może podejmować decyzje w całkowitej zgodzie z prawem wewnętrznym, ale też wiadomo, że są przypadki, kiedy dobro jednostki wymaga, żeby księga prawa pozostała zamknięta i nie była traktowana jako ostatnia instancja. Chrześcijanin, jakim widzi go Paweł, jest człowiekiem, który wie, że istnieje coś ważniejszego niż formalna sprawiedliwość. Gdyby brane pod uwagę było tylko prawo, Wszyscy zasługiwalibyśmy na Boże potępienie, ale Bóg przekracza formalną granicę sprawiedliwości i wprowadza prawo miłości. Powinno ono kierować również postępowaniem każdego chrześcijanina w jego relacjach z bliźnimi. A więc znakiem wyróżniającym chrześcijanina w jego relacjach z bliźnimi powinno być to, że wie on, kiedy nie należy stosować surowej sprawiedliwości za wszelką cenę. Chrześcijanin to człowiek, który pamięta o istnieniu czegoś wspanialszego niż sucha sprawiedliwość. Czegoś, co czyni go podobnym do Boga. Ale dlaczego takim powinien być chrześcijanin? Dlaczego powinien cieszyć się i okazywać uprzejmość, łagodność? Odpowiedź apostoła jest jasna. Ponieważ Pan jest blisko. Jeżeli pamiętamy o nadchodzącym zwycięstwie Chrystusa, nie tracimy naszej radości i nadziei. Jeżeli pamiętamy, że nasze życie jest krótkie, wtedy nie nalegamy na stosowanie surowej sprawiedliwości, która tak często dzieli i rani ludzi. Powinniśmy postępować z miłością, ponieważ mamy nadzieję, że Bóg będzie postępował podobnie z nami. Apostoł pisze dalej: nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim w modlitwie i błaganiach z dziękczynieniem powieście prośby wasze Bogu, a pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc waszych i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. Życie chrześcijan w Filipi było bardzo trudne. Jest samo w sobie trudne być istotą ludzką, być uwikłanym w liczne problemy i jeszcze wystawionym na zmienne sytuacje swego śmiertelnego życia, życia doczesnego. A w pierwotnym kościele do zwykłych ludzkich uwarunkowań dochodziły jeszcze trudy związane z wyznawaniem chrześcijaństwa, co wówczas wiązało się z ryzykiem utraty życia. Na to wszystko odpowiedzią apostoła jest modlitwa. Nie troszczcie się o nic. We wszystkim w modlitwie i błaganiach z dziękczynieniem powierzcie prośby wasze Bogu, a pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc waszych i myśli waszych w Jezusie Chrystusie. Jeden z misjonarzy powiedział, iż pokój jest owocem wiary wyrażającej się w modlitwie. Pokój jest owocem wiary w moc modlitwy. Apostoł Paweł kładzie tutaj nacisk na to, że wszystko można otrzymać od Boga w modlitwie. Mamy modlić się i prosić z dziękczynieniem o wszystko. Nie ma sprawy zbyt wielkiej dla mocy Bożej i zbyt małej dla Jego ojcowskiej troski.
Dziecko przychodzi do rodziców z małymi i wielkimi sprawami. Podobnie i my powinniśmy postępować względem Boga z zaufaniem, z dziękczynieniem. Dziecko jest zawsze pewne, że cokolwiek się z nim dzieje, ma to istotne znaczenie dla jego rodziców. Małe sukcesy i małe rozczarowania dziecka nie są nigdy za małe dla jego rodziców. Rodzice zawsze chętnie słuchają wszystkich słów swojego ukochanego dziecka. Tak jest też z nami i z Bogiem, naszym niebiańskim Ojcem. Wszelkie nasze prośby i błagania powinniśmy przynosić w modlitwie Bogu z dziękczynieniem. Powinniśmy przepraszać Boga za błędy z przeszłości, dziękować Mu za Jego obecną pomoc i błogosławieństwo i przynosić Mu sprawy dotyczące naszej przyszłości. Zanośmy do Boga całą naszą przeszłość, teraźniejszość i przyszłość i bądźmy wdzięczni za wszystko, co Bóg w naszym życiu sprawia. Apostoł Paweł stwierdza, że dziękczynienie musi być niejako stałym akompaniamentem modlitwy. Jest przekonany, że każda modlitwa powinna zawierać podziękowanie. Chrześcijanin powinien odczuwać, jak to kiedyś określono, że przez całe życie jest jakby zawieszony pomiędzy przeszłym a obecnym błogosławieństwem. Każda modlitwa musi zawierać podziękowanie za wielki przywilej modlitwy, za to, że możemy rozmawiać z Bogiem Ojcem. Z całą mocą apostoł podkreśla, że musimy jednakowo dziękować w każdej sytuacji. Pociąga to za sobą dwie postawy: wdzięczności, ale też doskonałej uległości względem woli Boga. Dopiero wtedy, gdy jesteśmy w pełni przekonani, że Bóg działa we wszystkim ku dobremu, możemy naprawdę odczuwać doskonałą wdzięczność względem Niego. Gdy modlimy się, musimy zawsze pamiętać o trzech sprawach. O miłości Bożej, która pragnie tylko naszego dobra, o mądrości Bożej, tylko On wie, co jest dla nas dobre, i wreszcie o mocy Bożej. Tylko ta moc sprawia, że Bóg jest w stanie dokonać wszystkiego tego, co będzie dla nas najlepsze. Pomyślmy, ten, kto modli się z głęboką wiarą i ufnością w mądrość, miłość i moc Boga, zawsze znajdzie Boży pokój. Wynikiem modlitwy pełnej wiary i ufności jest pokój Boży, trwający jak gdyby wartownik na straży naszego serca i umysłu. Greckie słowo, które pojawia się tutaj, brzmi phrorein. Jest to termin wojskowy, oznaczający służbę wartowniczą. Pokój Boży stoi na straży naszego serca i naszych myśli. On przekracza ludzkie zrozumienie. Nie może go wytworzyć najtęższy ludzki umysł. Jest darem Boga.
Droga do Bożego pokoju wiedzie poprzez oddanie życia swojego i swoich bliskich w ufnej modlitwie w ręce kochającego nas Boga. Apostoł zapewnia, a pokój Boży, którego ludzki rozum nie może ogarnąć, opanuje wasze serca i umysły oddane Chrystusowi Jezusowi. Ponadto, bracia, myślcie o sprawach dobrych i godnych pochwały, o tym, co prawdziwe, szlachetne, słuszne, czyste, miłe i nienaganne. Postępujcie zgodnie z tym, czego się nauczyliście i co przyjęliście ode mnie, zarówno w słowach, jak i czynach. A Bóg, który obdarza pokojem, niech będzie z wami. Ludzki umysł skupia się zawsze na czymś konkretnym. I apostoł Paweł pragnie mieć pewność, że Filipianie skupiają swoje myśli na sprawach dobrych, sprawach, które są szlachetne, prawdziwe, słuszne, czyste, nienaganne, miłe. Ma to ogromne znaczenie, ponieważ jest prawdą, że jeśli myśli się o czymś często i długo, to w pewnym momencie nie można już myśleć o niczym innym. Myśli człowieka posuwają się wzdłuż toru, z którego nie mogą wyskoczyć. Jest ważne, żeby ludzki umysł skupiał się na sprawach pięknych, dobrych. Apostoł podaje całą listę cech. Pisze, że są sprawy prawdziwe. Wiele jest na tym świecie rzeczy, które są oszustwem, są iluzją, pozorem. Wielu ludzi obiecuje innym to, czego nigdy nie są w stanie spełnić. Obiecują pokój, szczęście, których w istocie nigdy nie są w stanie dać. Myśli należy skupiać na sprawach, na których można polegać, które nie zawiodą ani nie poniżą. Są sprawy uczciwe, godne szacunku, wartościowe, honorowe. Paweł używa słowa trudnego do jednoznacznego przekładu. To greckie słowo brzmi semnos. Zwykle bywało używane w odniesieniu do Boga i świątyni Boga. Zastosowane do człowieka określa osobę, która porusza się po świecie jak po świątyni Boga. Jeden z komentatorów proponuje przetłumaczyć słowo semnos jako szlachetną powagę. Są na świecie sprawy frywolne, sprawy, które przyciągają jedynie niskie instynkty, ale chrześcijanin powinien skupiać się na sprawach poważnych, dostojnych, szlachetnych. Są też sprawy, które są sprawiedliwe, podkreśla apostoł. Użyte tu słowo to greckie słowo dikaios. Grecy określali nim człowieka sprawiedliwego, który ludziom i Bogu oddaje to, co im należne. Innymi słowy, możemy powiedzieć, że dikaios oznacza spełnienie obowiązku. Są tacy ludzie, którzy mają myśli i cały swój umysł nastawiony na przyjemność, na wygodę.
na trywialne zajęcia, na łatwe życie. Myśli chrześcijanina powinny się natomiast skupiać na obowiązkach wobec człowieka i wobec Boga. Wreszcie apostoł podkreśla, że chrześcijanie powinni skupiać się na tym, co jest moralnie czyste. Tutaj pojawia się greckie słowo hagnos. Oznacza ono czystość, coś nieskazitelnego. Użyte uroczyście słowo to oznacza coś nieskazitelnego, coś oczyszczonego, nadającego się do oddania w służbę dla Boga. Na tym świecie wiele jest rzeczy pełnych brudu, spraw niskich, niegodnych. Wielu ludzi żyje w takim stanie umysłu, że kalają wszystko, czego się dotkną. Niszczą wszystko, co czyste. Umysł chrześcijanina powinien być natomiast nastawiony na sprawy nieskażone. Myśli człowieka wierzącego powinny być tak czyste, żeby oparły się wnikliwemu osądowi Boga. Słowa apostoła Pawła możemy zrozumieć tak, że nasze myśli powinny skupiać się na tym, co czyste, sprawiedliwe, szlachetne i także na tym, co miłe. Jeden z biblistów tłumaczy słowo, które znajdujemy w liście apostoła, jako rzeczy, które są atrakcyjne. Najlepszym jednak przykładem jest chyba słowo sympatyczne. Greckie słowo, pojawiające się tutaj w oryginalnym tekście listu, to słowo prosfiles. Można je sparafrazować jako to, co wyzwala miłość. Są tacy ludzie, których myśli skupiają się na zemście, na karze, wywołują u innych tylko gorycz lub strach. Są tacy ludzie, którzy mają tak krytyczne nastawienie do ludzi, że wywołują u innych uraz psychiczny albo lęk. Chrześcijanin skupia się na sprawach miłych. Jest człowiekiem sympatycznym, łagodnym, wyrozumiałym, człowiekiem, który żyje miłością. Człowiek Chrystusa powinien być osobą miłą, sympatyczną, osobą, która jest przyjemna w obcowaniu, we wzajemnych relacjach na co dzień. Apostoł pisze jeszcze na koniec, że są sprawy, które mają niejako dobrą sławę. Trudno określić ścisły sens oryginalnego słowa greckiego, tutaj się pojawiającego. Dosłownie owo greckie słowo oznaczało sprawiedliwą mowę. Używany jest w specjalnym kontekście ten wyraz. Ma związek ze świętą ciszą występującą na początku ceremonii składania ofiary. Można więc chyba domyślać się, że chodzi o określenie spraw, które Bóg chętnie wysłuchuje. Istnieje wiele wyrazów brzydkich i fałszywych.
Na ustach chrześcijanina i w jego myślach powinny się znajdować jednak tylko takie słowa, które Bóg chętnie może wysłuchać. Apostoł Paweł idzie dalej, mówiąc o tym, co jest cnotą. Greckie słowo to arete. Jest to jedno z wielkich, kluczowych słów, które apostoł Paweł omija celowo i tylko raz w całym Nowym Testamencie pojawia się w naszym tekście, w liście do Filipian. W myśli greckiej słowo arete opisywało wszystkie rodzaje doskonałości. Doskonałość zwycięstwa, odwagi żołnierza, cnoty ludzkiej. Świat współczesny, podobnie jak tamten starożytny, pełen jest brudu, degradacji, zepsucia. Ale istnieją w tym świecie także elementy szlachetne, elementy rycerskości, cnoty ludzkiej. O takich moralnych wyżynach świata powinien myśleć każdy chrześcijanin.
Apostoł Paweł podkreśla, że chrześcijanin powinien myśleć o tym, co godne chwały. Nie chodzi tu o chwałę ludzką, lecz o chwałę Bożą.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej www.twrpolska.org. Polecamy także strony www.twr360.org oraz www.ttb.org. Był to program Impuls TWR Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce. Drodzy słuchacze, nasze audycje istnieją dzięki Wam, ludziom, którym bliskie jest głoszenie słowa i wartości, które niosą dobro. Radio jest dziś kosztowne, dlatego działamy przez internet i potrzebujemy Waszego wsparcia. Każda, nawet niewielka wpłata pomoże nam wzrastać, rozwijać się i docierać dalej. Numer konta znajdziecie nad komentarzami. Z całego serca dziękujemy za Waszą dobroć i zaangażowanie. Razem możemy więcej. Zostańcie z Bogiem.